Sprzedaliście Polskę diabłu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ufajmy Panu. Kochani siostry i bracia, drodzy internauci, naprawdę z bólem serca, z wielkim bólem serca nagrywam tę konferencję. Chyba żadnej do tej pory na przestrzeni tych ostatnich lat konferencji nie było mi tak trudno nagrać. I łzy nie cisnęły mi się do oczu, jak właśnie ta konferencja, którą w tej chwili nagrywam. Rozpocząłem ją od bardzo mocnych słów i te słowa powtórzę z całą mocą i z całą odpowiedzialnością. Sprzedaliście Polskę diabłu. Dosłownie, sprzedaliście Polskę diabłu. Wystarczy posłuchać na prawo i na lewo w radio, w telewizji, co ci, którzy zostali wybrani w ostatnich wyborach, chcą z tą biedną Polską robić. Jak bardzo przeszkadza im w Polsce Bóg, religia, Kościół. Ile w tych wypowiedziach różnych już słychać zakamuflowanych może nieco bluźnierstw. Jak bardzo plują w twarz Bogu ci, którzy zostali wybrani. Nie będę mówić o, o gospodarce, nie będę mówić o pięćset plus, osiemset plus, bo to nie moja sprawa. Nie moja sprawa. Nie jestem kapłanem od tego, żeby komentować te rzeczy. Chcieli żeście, to żeście tak wybrali. Ale żeby pluć Bogu w twarz, żeby wybrać ludzi, którzy Boga za nic mają, którzy w Boga nie tylko nie wierzą, ale z Boga się naśmiewają, ubliżają Mu, bluźnią Mu.
To jest nie tylko skandal, ale to jest bluźnierstwo. To jest bluźnierstwo. No przecież tych wszystkich bezbożnych ludzi, którzy Boga za nic mają, którzy w twarz mu plują, wybrali ludzie wierzący. Ludzie, którzy wyszli z mszy świętych, z kościołów. Często przyjmowali komunię świętą, a potem szli do lokali wyborczych i wybierali ludzi bezbożnych. Tych, dla których komunia święta, msza święta jest pośmiewiskiem. Kochani, jak to wszystko połączyć? Jak to zrozumieć, że ludzie, którzy niby w Boga wierzą, Bogu plują w twarz. Powtórzę jeszcze raz, sprzedaliście Polskę diabłu. I wasze dzieci i wnuki was z tego rozliczą. Ci bezbożni ludzie. Nie wszyscy, ale w dużej większości. Nie mówię, że wszyscy, ale w dużej większości bezbożni ludzie sami się nie wybrali. To całe lewactwo, które nie tylko pluje twarz w twarz Bogu, ale i Polsce, dla których Polska, nie tylko Bóg i cała chrześcijańska tradycja, ale, ale Polska, jako Polska, jako cała spuścizna narodowa, historia, dziedzictwo wieków przekazane nam przez naszych ojców, dla których to wszystko jest nic. Przecież oni się sami nie wybrali. To wy żeście ich wybrali. Wy, którzy uważacie siebie za ludzi wierzących, za ludzi praktykujących. Wybrali żeście ich z nienawiści do innych. Na złość mamie niech mi uszy odmarzną. I te uszy wam odmarzną, odpadną wam te uszy. Będziecie płakać na siebie, jak Izraelici, którzy wyszli z Egiptu. Będziecie biadać i będziecie padać na kolana przed Bogiem, skarżąc się Mu. Ale nie będziecie mieć prawa do tego, żadnego. Bo sami żeście wzgardzili Bogiem i odrzucili Go. Sami żeście Wybrali zło i przekazali Polskę we władanie diabła, szatana. Tak myślę, jak to możliwe, że katolicki naród, ludzie ochrzczeni, ludzie, którzy w dużej większości siebie uważają za ludzi wierzących, wielu z nich praktykujących, mogli coś takiego uczynić. Mogli wybrać ludzi bezbożnych, często na usługach szatana, już nie powiem, że obcych mocarstw, już nie powiem, że na usługach współczesnej targowicy, ale na usługach szatana. Jak do tego mogło dojść? Kochani, diagnoza jest straszna, straszna, przerażająca. Wielu z tak zwanych wierzących w Polsce nie żyje Bogiem, żyje bez Boga, żyje bez łaski. A człowiek bez łaski jest głupi, jest otumaniony przez złego ducha. W sercu takiego człowieka nie ma Boga. Taki człowiek nie ma światła Ducha Świętego. Nie tylko w sprawach Bożych, ale też w sprawach codziennych wyborów, w sprawach wyborów życiowych i w sprawach wyborów politycznych również. Taki człowiek jest zagubiony. Taki człowiek jest ogłupiony. Bo jeżeli nie działa na niego Duch Święty, nie działa na niego Bóg, to jaka siła na niego działa? To działa na niego zły duch. I to zły duch poprowadził was do urn wyborczych. I zły duch sprawił, że z zazdrości, ze złośliwości, z ludzkiej podłości wybraliście sługi szatana i diabłu oddaliście władzę w Polsce. Kochani, na świecie wieloma rzeczami kierują ludzie, ale ci ludzie są albo na usługach Boga, albo na usługach szatana. Nawet jeżeli się mylą, popełniają błędy, też mogą być na usługach Pana Boga. Ilu ludzi, będąc nawet świętymi, popełniało błędy i, i takie czy inne błędy, nieraz nawet wielkie. Ale to byli ludzie, którzy się starali, którzy chcieli, którzy szukali dobra, którzy, którzy pragnęli trwać przy Panu Bogu. Natomiast wy wybraliście ludzi, którzy w sposób oczywisty często są na usługach szatana. Nie wszyscy, ale wielu z nich. Wielu z nich, bo jeżeli człowiek się nawet nie sprzeciwia, tylko nie sprzeciwia złu, to już pozostaje na usługach diabła. Niekoniecznie trzeba czynić rzeczy bardzo złe, żeby służyć szatanowi. Wystarczy popierać zło w sposób milczący.
Kochani, z przerażeniem i z wielkim smutkiem, ze łzami w oczach o tym mówię i patrzę na przyszłość Polski. Będziemy jęczeć i wzdychać pod jarzmem sług diabła w momencie, kiedy nad światem wisi wojna, w momencie, kiedy bezbożna Unia Europejska pragnie z Polski uczynić kolejny land niemiecki. Będziemy wzdychać jak ci Izraelici na pustyni. Będziemy wspominać Egipt, gdzie mieliśmy, tak jak oni, cebulę, czosnek i inne dobre rzeczy do jedzenia. A wzgardzili żeśmy tym wszystkim, odrzucili żeśmy przez naszą głupotę, przez ciasnotę naszych serc. A wybraliśmy niewolę. Niewolę w objęciach szatana. Polsko, Polsko moja kochana, cóżeś ty uczyniła? Cóżeśmy uczynili?